Cześć, mam dla Ciebie fajne zimowe ciastka, które są idealne na okres Bożego Narodzenia i wyglądają trochę jak kulki śniegu. Są to maślane ciastka o prostym składzie na mleku skondensowanym. Umieść miękkie, pokrojone na kawałki masło w misce i miksuj przez około 3 minuty na średnich obrotach, aż uzyska lekką, kremową konsystencję. Zgarnij łyżką resztki masła ze ścianek miski. Następnie wlej słodkie mleko skondensowane i miksuj przez niecałe 2 minuty, aż mleko i masło się połączą. Dodaj przesianą przez sitko mąkę pszenną, proszek do pieczenia oraz szczyptę soli. Miksuj do czasu, aż składniki dobrze się połączą w jednolite ciasto. Najpierw miksuj, a potem zagnieć ciasto ręką. Ciasto będzie dość miękkie. Przełóż ciasto na około 15 minut do lodówki. Z ciasta formuj małe kulki. Delikatnie spłaszcz jedną stronę każdej kulki, pozostawiając resztę w zaokrąglonym kształcie przypominającym pagórek. Ułóż ciasteczka na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia w kilkucentymetrowej odległości od siebie, płaską stroną do dołu. Polecam Ci użyć łyżkę do lodów. Piecz w nagrzanym do 180 stopni piekarniku góra-dół przez około 13, maksymalnie 14 minut. Po upieczeniu wyjmij blaszkę i pozostaw do ostygnięcia przez minimum 30 minut. W tym czasie w ogóle ich nie ruszaj. Kiedy przystygną, to opróż je dość obficie cukrem pudrem. Smacznego i fajnie spędzonego, błogosławionego dnia!